Ej, ej, Alana bolą nogi, a stał ca ca ciągle na bramce.
Co to jest?
Oj.
<laughs> Nogi go bolą, bo stał na bramce.
Kurwa, Baba Q Bacon Bugu!
Łokcia wyrwał.
Co ty robisz, Baba Q Bacon Bugu?
Czekaj.
Te, grzecha takiego wielkiego.
No taki strzelał, bo chłopie, jak on strzelał, to to piłka syczała.
A, no to od tego to ja też nie broniłem.
No właśnie, kurwa.
Jak formuła, a zapierdalał jak, jak
No dobra, ale oni... Ale ich to...
A
formuła.
Ale ich bolało to, że...
dobra, kręć się jak Garen.
Demacja! Jebać czarnu...
Bo to jest to, że wy nie, nie, wy nie podkładaliście pressingu, jak graliśmy.
Igor, szkoda, że ciebie nie było, jak o, y, ten, oni sobie wszyscy ustawili skład pod siebie i przegrali z nami, z młodziakami i z takim jednym chłopem.
Tak.
I b- kurwa z pięcioma bramkami się chyba przejebali. A co tu się...
Bo y, za, comeback zaczął się od tego, że Grzechu poszedł sam albo z Robertem.
A dobra, tu. Kurwa, Alan!
<laughs> Drugi raz już się wyjebaliśmy. To nikt nie był ze mną na tej obronie. Bruno tylko był.
No tak, no bo każdy był w ataku.
No tak.
Dobra, skipuję to. I uwaga, nie skacz kurwa do góry, ty, w sensie do prawej, tylko do góry.
No dobra, no wiem.
Ani słowa o Widerze.
Dawaj. O kurwa, już bym...
Yy!
Ej, już bym puścił.
Ty, ale mówiłeś, że no jak wrócisz, to Valorant.
O.
A w co ty teraz grasz?
W Bułkę i
Bułka i
Ja?
Fryderyk.
Pojebało cię?
Fryderyk, bo jak nie zagram to z Antkiem, to Antek mnie pobije.
Co to jest, co to jest właśnie jest?
No to kurwa się
Ja to
Boże, zaraz...
nie dowiesz.
Zaraz...
Nie.
Nie, tak?
A, a, a.
Czemu?
No nie ma. Bułka i Fryderyk jest tylko for me and you.
No dobra, no dobra.
No ale wyżyty jesteś.
Dwa, jeden. Hopsa.
Kurwa!
Jezus, Alan. Dobra, uwaga.
Czekaj, nie. Ja się jeszcze...
Bokaj Fryderyk! Dobrze.
Ale wyjście.
A.
Kurwa!
Jezus. Dobra, chodź, chodź, chodź.
Ła.
Uwaga.
Ej, tak mnie kolano boli, bo ja, Marcin, przedwczoraj się zderzyłem z
Dobra. I
O kurwa.
kołodziejem kolanami, nie?
kto się łapie?
E, ty.
Mhm.
I do
Dobra.
Ty, ty, ty.
teraz mnie boli.
Albo nie, ja. Ja, ja, ja się.
No, czekaj, czekaj, czekaj!
Dobra.
Kto? Ty?
Ja się łapię, ja się łapię, ja się łapię.
Dobra.
A kto był na meczu? Tak się
Dużo.
O kurwa, łap się!
Bruno, Speedy.
Jest. <laughs> Fernando.
piętnaście albo więcej typa.
No wie, dużo, siedemnaście.
No, Speedy.
Dawaj.
Dużo mi to mówi Speedy.
Kurwa jest! Fernando to jest...
To jest Fernando, to jest Fernando.
No Fernando.
Dobra. I to jest tam do góry, nie?
Aha.
To ja się łapię.
Czekaj, muszę się napić, muszę się napić.
Chodź tu na tył.
Dużo było osób.
Ja pierdolę, Jezus Maria, to jest nasza szansa.
Dobra, dawaj.
Poczekaj, najpierw, najpierw testowy, testowy. Do góry. Dobra.
Dobra, zajebiście. Kto się łapie?
Ja się łapię. Ja, ja.
Dobra, dobra.
O.
Jest.
Jest! Dobra, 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 dobra.
Dawaj, Alan. Nie, nie mogę się kręcić, nie mogę się kręcić.
Dobra, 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 dobra,
O.
Dobra, uwaga.
dobra.
A ty w co, Igor, grasz?
W G T A.
Dwa. Ha!
Ja...
Jest!
Ej, co takie lagi? Dobra.
No bo ty masz kurwa lagi.
O.
Bo mi się nudzi i gram fabułę.
O.
Kurwa, jedziemy do niego.
Hi. <laughs> Dobra, chodź tu.
Dobra, nie, nie, nie. Kaczę.
No chodź, idziemy.
Kaczę! Idę popełnić samobójstwo.
<laughs> Nie. Ulana kurka.
Nie, Alan, my tego nie chcemy.
<laughs> Ty kurwo. Jest? No nie! <laughs>
No Alan, dobra, przejdziemy to, bo już chyba nie byliśmy tak daleko. Nie, byli.
Dobra. Dalej.
Dobra, uwaga.
Kurwa.
I tutaj skręcił.
Dobra. Teraz tylko w którą? W tą, co nie?
Tak, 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 tak. Uwaga.
Zaraz wrócę, to mnie przerzucisz.
Dobra, dobra.
Albo cho- idźcie na ten drugi kanał.
Na drugi chodźmy.
Dobra, uwaga.
To...
Uuuu!
<laughs> Ulan klucz, ulan klucz.
Dobra, się. Ej, dobra, tu, a tu byliśmy.
Siadaj.
Dobra, siadam na dupę.
Dobra.
Dobrze, dzięki Bogu. Teraz na górę, nie?
To teraz trzeba górą, co nie? O, wciągnij.
Dobra, bo oni przeszli, chodźmy na tam kanał. Tu. Dobra.
Dobra, jestem, jestem.
E, trzy, dwa, jeden.
Dobra. Dobra.
E, i to jest... Pamiętaj, tutaj tego nie przeszliśmy.
Nie, to. Czekaj. W tą.
Tak.
Dobra. Daj mi się rozpędzić.
Łapaj, Alan! Ale ty wiedziałeś, że masz się złapać, czy nie?
Wiedziałem.
Dobra, chuj. Trzy, dwa, jeden. <laughs> Ty nikt. Dobra, leć. Nie. E, niżej.
Powiedz kiedy.
Jak będę tak z... O kurwa.
Dobra, ja się chwytam.
No się chwytasz. <laughs>
Mogę, no!
Dobra, i pamiętaj, ty się musisz chwycić.
No wiem, wiem. Czekaj. Kurwa.
Wciągnąć cię? Jeszcze raz?
No, jeszcze raz. Dobra, siadam.
Dawaj.
E, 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 E.
Nie, miałeś, miałeś idealnie, miałeś idealnie.
Klikam to E. Ale ja klikam to E, czekaj.
Kurwa, Bułka i Fryderyku. Ja pierdolę!
Kurwa. Ja się chwytam za cycę.
Kto się ła? Ty?
No.
Dobra.
Niżej?
Okej. Kurwa!
Gramy w jakiegoś Valoranta?
Tu chodź.
Nie. Bułka i Fryderyk. Hardcore. Jak się wyjebiemy, to idziemy na coś.
Kur... Nie ma, kurwa, ostatni raz. Nie jesteśmy tak...
Nie!
Ale nie jesteśmy...
Kurwa!
No nie byliśmy tak <laughs> daleko.
Co ty robisz? Ty kurwa zjebie.
Bruh.
I co, co ty odpierdalasz, Antek?
Ja, ja gram solo.
Co ty zjebie?
Айтпа сөздү билбеймин, артымда тур бирдеймин, атка минген өңдөнүп.